Witajcie drodzy czytelnicy. Witam Was pośród pięknych książek, nie bez przyczyny, ponieważ mam przyjemność zaprosić Was do udziału w piątej już edycji Festiwalu Pięknej Książki w Piasecznie. Tym razem festiwal w formie online.
Festiwal będzie trwał nie jeden dzień, ale 14. Codziennie przez internet będziemy mogli spotkać się z autorami, ilustratorami, grafikami i wydawcami pięknych książek. Chcielibyśmy również zaprosić Was na koncerty, które i w tym roku, chociaż online, ale odbędą się na wirtualnej scenie festiwalu. Będą to koncerty Olgi Bończyk, Antoniny Krzysztoń i Darka Kortka. Przygotowaliśmy również filmy prezentujące warsztat twórczy wybitnych artystów Józefa Wilkonia, ilustratora, który w tym roku obchodzi jubileusz 90-lecia. Serdecznie Państwa zapraszam na Festiwal Pięknej Książki Piaseczno Ludzie Książki 2020. W tym roku jest to już piąta jubileuszowa edycja.
Zapraszamy do śledzenia wszystkich wydarzeń w ramach festiwalu, a w tym roku widzimy się online.